Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mariusz Rogowski, jestem wiceprezesem Ruchu Narodowego w Nowym Sączu. Są ze mną koledzy z ruchu. Spotkaliśmy się dzisiaj z Państwem w sprawie bardzo bulwersującej. Chcielibyśmy wyrazić swoje oburzenie w związku z wycofaniem się Nowego Sącza, Rady Miasta Nowego Sącza z Karty Praw Rodziny, które miało miejsce kilka tygodni temu. O e, szczegółach powie kolega Krystian Lachner.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, kilka tygodni temu Nowy Sącz wycofał się z uchwały Karty Praw Rodzin, co jest wręcz oburzające. Teatr, jaki się rozgrywał wokół tej karty, był prowadzony przez ostatnie może pięć miesięcy. Między innymi pojawiły się różne artykuły na ten temat, żeby się wycofać w Sądeczaninie i wielu lokalnych mediach. Na pierwszy ogień poszła Młodzieżowa Rada Nowego Sącza, która podważała tą kartę jako coś zupełnie niepotrzebnego, prawda, wszyscy mieli się do tego przychylić. Było przygotowywane społeczeństwo do tego, że taka karta zostanie wycofana. Dla nas jest to o tyle oburzające, iż ostatnie działania Rady Miasta, jak i pana prezydenta Ludomira Handzla pokazały jednoznacznie, że to wycofanie się z tej uchwały nie było y, takie y, normalne. Y, między innymi wcześniej prawdopodobnie takie słuchy do nas doszły, że była prowadzona y, prywatna korespondencja między y, burmistrzem y, miasta y, Schwerte w Niemczech, który jest miastem partnerskim. Przepraszam, jeżeli y, źle wypowiedziałem tą nazwę, y, a panem prezydentem Ludomirem Handzlem odnośnie tej karty. Druga rzecz, która jest bardzo bulwersująca, mianowicie okraszanie tego wszystkiego jakimiś wartościami katolickimi. Dlatego do petycji, o której powie za chwilę kolega Mariusz Rogowski, dołączymy dla nieznających wartości katolickich, wartości chrześcijańskich radnych i pana prezydenta taki oto, proszę Państwa, katechizm Kościoła katolickiego. Akurat ten jest Piusa Dziesiątego, bardzo właściwy na te czasy, na te chwile. Tutaj są opisane wszystkie wartości chrześcijańskie, katolickie, jakie katolik, chrześcijanin powinien wykazywać w swoim życiu, nie tylko publicznym, ale i prywatnym. Bo my nie chcemy w Nowym Sączu drugiego miasteczka rowerowego, drugiego na ulicy Rynek, zaraz po ulicy Nabrzeżnej. Dalszy głos zabierze kolega Mariusz Rogowski.
Tak jak wspominał kolega Krystian, chcemy złożyć do Rady Miasta petycję, w której prosimy o, w której prosimy o przywrócenie karty praw rodziny, ponieważ ta karta praw rodziny przypomina o osiemnastym artykule Konstytucji Rzeczypospolitej, który mówi, że rodzina jest, ma być szczególnie chroniona i promowana, promowane mają być wartości rodzinne. Tak jak wcześniej kolega wspominał, no, radni mówili, że jest to dokument, który nie spełnia zupełnie swojego zadania, że jest niepotrzebny, że w ciągu czterech lat, od kiedy jest Karta Praw Rodziny, nigdy nie było zastosowania tej karty, nikt się na nią nie powoływał. My chcemy, żeby było u nas tak, jak powinno być, normalnie, że to rodzina jest rzeczywiście podstawową i najwyższą jednostką, która powinna być otoczona szczególną troską miłościwie nam panujących. Serdecznie dziękujemy i do zobaczenia.